Ja pana kojarzę jako Zbigniewa Ziobro, a nie jako posła Warchoła.
To pan dobrze kojarzy, ale jak pan wie, o tym, jak obrońca reprezentuje osobę, która dała pełnomocnictwo, decyduje osoba, która takie pełnomocnictwo udzieliła. I taki jest standard wszędzie oczywiście w demokratycznym, praworządnym świecie. Oczywiście być może w czasach minionych, a może też i w Moskwie i Białorusi jest inaczej, chyba że pan przewodniczący chciałby do tych standardów nawiązać.
W pana świecie. Nie, zwyczaj komisji regulaminowej, jest pan posłem bardzo długo i pan dobrze wie, że w pierwszej kolejności, jeśli pan Warchoł zadecyduje, że pan, bardzo proszę, ale udzieliłem głosu panu Warchołowi, więc bardzo proszę zachowywać się przyzwoicie.
Tak, oczywiście, panie przewodniczący.
Telewizje to transmitują, bo historia parlamentaryzmu nie znała tego.
Skąd oni go wzięli? No jest... <laughs>
Fajnie, że to na żywo idzie.
Jeszcze te 2 lata jakoś wytrzymamy, ale to jest naprawdę upadek Sejmu.
W takim razie pan przewodniczący zezwala, abym zabrał głos.
Bardzo proszę.
Dziękuję.
Pan poseł Ziobro.
Bezprawiu nie należy ulegać i bezprawie trzeba odpierać. I zdecydowałem się dzisiaj odpierać się słowem, bo takie mam tu możliwości, mimo że, co chciałbym zaznaczyć na wstępie, w dniu jutrzejszym o godzinie 13:15 miałem wyznaczony zabieg związany z likwidacją, ograniczeniem powikłań pooperacyjnych w związku z usunięciem nowotworu złośliwego przełyku i innych narządów, na które ten nowotwór był się przeniósł. Ale uznałem, że ten termin zmienię i przyjadę tutaj specjalnie na państwa spotkanie, na tą komisję, która działa w odróżnieniu od byłej komisji do spraw Pegasusa legalnie, by odnieść się do tych wszystkich zarzutów, które wskazują na niebywały tupet, niebywałą arogancję i niebywałe lekceważenie porządku prawnego przez dzisiejszą koalicję rządową. A co przed chwilą widzieliśmy, słyszeliśmy i czego emanacją było wystąpienie pani poseł Sroki. Nim to jednak zrobię, chciałbym z góry niejako antycypując rozstrzygnięcie państwa komisji, a później też i rozstrzygnięcie sądów, które też mam doświadczenie, są ustawiane w tej sprawie w ramach pseudoreformy pana ministra Bodnara, bo zdarzyło się rzeczywiście tak, że została wylosowana sędzia do rozpoznania sprawy i trafiło akurat na sędzię, która nie jest w kręgu zaufanych pana ministra Bodnara i stało się coś, co nie ma precedensu w historii, przynajmniej po 1989 roku, mianowicie wbrew przydziałowi sprawy, wbrew losowaniu, sędzia została w sposób całkowicie pozaprawny, nieprzewidziany w ustawie o ustroju sądów powszechnych, usunięta z możliwości rozpoznania sprawy i zrobiono jeszcze raz losowanie. Wtedy już wylosowano wtedy taką osobę, jaką należało wylosować i ona mogła zajmować się sprawą skierowaną do sądu. <clears throat> Więc wiemy, jakie mamy sądy. Dlatego antycypując też ewentualne rozstrzygnięcie sądu, chciałbym powiedzieć, że nie będzie mnie w kraju między 4 a prawdopodobnie 7 sierpnia, Mówię to o tyle i tu dla świadków biorę też media, żeby nie było potem, kiedy państwo będziecie realizować kolejne przedstawienie niskich lotów związane z moim zatrzymaniem, że ja się ukrywam bądź jestem nieobecny w sposób zamierzony i zaplanowany. Wtedy będę nieobecny, ponieważ na ten czas przełożyłem zabieg operacyjny, który jest zaplanowany na dzień jutrzejszy w klinice Louvain. Będzie wykonywany w związku z tym w czasie, który określam tutaj i jego skutki sprawią, że w tym mniej więcej przedziale czasu nie będę dostępny w kraju. Potem zamierzam wrócić, więc jeżeli państwo będą planować kolejne zatrzymanie, to chciałbym, żebyście to mieli na uwadze. Chyba że będziecie chcieli organizować już spektakl taki czysto